Wardzia, położona około 30 km od Aspinzy na zboczach góry Ereszeti w Gruzji, Wardzia stanowi niezwykły przykład architektury jaskiniowej, ucieleśniając bogatą historię kraju poprzez wykute w skale struktury. Początki Wardzii sięgają XII wieku, kiedy Gruzja rozkwitała pod rządami króla Jerzego III. Jednak prawdziwa ekspansja tego jaskiniowego miasta rozpoczęła się za panowania jego córki królowej Tamar. Pierwotnie Wardzia miała być fortecą chroniącą przed ciągłym zagrożeniem ze strony najazdów mongolskich, ale szybko przekształciła się w coś o wiele większego – samodzielną osadę klasztorną, centrum kultury i nauki oraz symbol gruzińskiej odporności. Wykuta w zboczu klifu ponad 1300 metrów nad poziomem morza, Wardzia rozciąga się na ponad pół kilometra i wznosi się na 19 pięter. Niegdyś szczyciło się ponad 6000 apartamentów, w których mieszkało 2000 mnichów, salą tronową i dużym kościołem, zwanym Kościołem Zaśnięcia Matki Bożej, ozdobionym wspaniałymi freskami. Legenda głosi, że do miasta można było dostać się tylko ukrytym tunelem, a królowa Tamar zajmowała 366 apartamentów, często zmieniając swoją główną rezydencję, aby najeźdźcy nigdy nie dowiedzieli się, w którym z nich się znajduje. Architekci Wardzii wykazali się niezwykłą dalekowzrocznością i pomysłowością. Miasto było wyposażone w skomplikowany system nawadniający doprowadzający wodę z góry do kompleksu. System ten zaspokajał nie tylko potrzeby miasta w zakresie zaopatrzenia w wodę pitną, ale także tarasy uprawne kluczowe dla produkcji żywności. W 1283 roku doszło do niszczycielskiego trzęsienia ziemi, które odsłoniło ukryte miasto, odcinając czoło góry. Ta katastrofa zapoczątkowała upadek Wardzii, ponieważ utracono ochronę, jaką zapewniała jej zakamuflowana fasada. Finał upadku Wardzii rozpoczął się w XVI wieku po jej zdobyciu przez Safawidów w 1551 roku, co doprowadziło do znacznych ofiar w ludziach oraz grabieży cennych ikon i Ewangelii. Następnie Kaukaz stał się obszarem spornym między Osmanami a Safawidami, co zakończyło się opuszczeniem Wardzi. Niektórzy mnisi ostatecznie powrócili na to miejsce, a niewielka wspólnota monastyczna przetrwała. W czasach sowieckich kontynuowano wykopaliska i przeprowadzono częściową renowację miasta. Dziś mieszka tu kilku mnichów, kontynuując duchowe dziedzictwo tego starożytnego miasta. Derinkuyu.
1963 roku. Mieszkaniec tureckiego miasta Derinkuyu natknął się na sekretne drzwi ukryte za ścianą swojego domu. Prowadziły one do rozległej sieci tuneli i ukrytego miasta, które do tej pory było zapomniane przez historię. Wykute na głębokość 85 metrów w miękkiej skale wulkanicznej regionu Kapadocji, Derinkuyu to ogromne osiągnięcie starożytnej architektury. Ta podziemna osada, szacowana na 18 pięter głębokości, szczyciła się studniami, kaplicami, stajniami, a nawet szkołami, mogąc pomieścić do 20 osób. Początki Derinkuyu nie są do końca wyjaśnione, choć większość akceptowanych teorii sugeruje, że jej budowa datuje się na VII wiek P. C. Powszechnie uważa się, że to Frygowie, lud indoeuropejski, pierwotnie wykuli miasto. Derinkuyu zostało później znacząco rozbudowane przez pierwszych chrześcijan w II i III wieku N.C., którzy wykorzystywali je jako schronienie przed prześladowaniami ze strony Rzymu wraz z innymi uchodźcami. Dalsza rozbudowa miała na celu obronę przed muzułmańskimi siłami arabskimi podczas wojen arabsko-bizantyjskich oraz przed najazdami mongolskimi w XIV wieku. Dowodami potwierdzającymi obecność chrześcijan są liczne kaplice i symbole chrześcijańskie znajdujące się na terenie kompleksu. Niektóre teorie sugerują jeszcze wcześniejszą budowę, a mianowicie, że anatolijscy Hetyci rozpoczęli budowę w XV wieku p., aby uciec przed wrogami. Inne, mniej popularne teorie sugerują jej budowę około 14 500 lat temu podczas okresu Młodszego Dryasu. Jeszcze bardziej niedorzeczne teorie przypisują jej powstanie aktywności pozaziemskiej. Miasto zostało pomysłowo zaprojektowane z myślą o samowystarczalności, a szyby wentylacyjne o głębokości do 55 metrów zapewniały wentylację, co było kluczowe dla podtrzymania życia pod ziemią. Złożoność Derinkuyu jest oszałamiająca. Obejmuje labirynt tuneli, wąskie przejścia, wspólne przestrzenie mieszkalne i indywidualne pokoje. Na uwagę zasługują również miejskie zabezpieczenia. Każdy poziom można było zamknąć osobno dużymi kamiennymi drzwiami, z których każde ważyło nawet 500 kilogramów.
Te okrągłe drzwi otwierane i zamykane tylko od wewnątrz miały chronić mieszkańców przed intruzami. Woda była niezbędnym zasobem dla mieszkańców, a Derinkuyu posiadało zaawansowany system kanalizacyjny, w tym studnie, do których nie można było dotrzeć z zewnątrz, aby zapobiec zatruciom podczas oblężeń. Co ciekawe, podziemne miasto miało dostęp do świeżej wody, płynącej poprzez rozległą sieć kanałów i szybów wodnych łączących je z pobliską rzeką. Miasto służyło jako schronienie podczas różnych konfliktów zbrojnych, w tym podboju osmańskiego, zanim ostatecznie zostało opuszczone, gdy Grecy z Kapadocji opuścili Derinkuyu po wojnach grecko-tureckich w 1923 roku. Zabrali ze sobą całą wiedzę o mieście aż do jego ponownego odkrycia. Jaskinie Longyue. Odkryte przypadkowo w 1992 roku, jaskinie Longyue stanowią jedno z najbardziej tajemniczych dzieł architektury starożytnego świata. Wykute z wielką pieczołowitością w skale, te jaskiniowe przestrzenie przeczą konwencjonalnemu rozumieniu starożytnej chińskiej inżynierii i jej przeznaczenia. Jaskinie Longyue, seria co najmniej 24 ręcznie wykutych jaskiń, zostały odkryte w hrabstwie Longyue przez mieszkańca wioski, który natknął się na nie podczas próby napompowania stawu wodą. Rozmiar tych jaskiń jest imponujący. Zajmują powierzchnię ponad 30,0 metrów kwadratowych, a największa ma kubaturę około 12,0 metrów sześciennych. Podczas ich budowy usunięto ponad 1 000 000 metrów sześciennych skał, co byłoby nie lada wyzwaniem, nawet przy zastosowaniu nowoczesnych technologii. To kolosalne zadanie, gdyby wykonywało je 1000 osób pracujących niestrudzenie dzień i noc, zajęłoby około 6 lat. Głębokość jaskiń pozbawiona naturalnego światła rodzi pytania o to, jak starożytni budowniczowie pracowali w warunkach całkowitej ciemności. Profesor Jia Gong z Uniwersytetu Tongi spekuluje na temat użycia lamp, ale nie odkryto żadnych artefaktów potwierdzających tę teorię. Każda jaskinia to rozległa przestrzeń z wysokimi sufitami wspartymi na kolumnach i pomieszczeniami połączonymi korytarzami.
Ściany i sufity są niezwykle gładkie dzięki równoległym, jednolitym dłutaniom. Wyglądają, jakby zostały ukształtowane przez precyzyjną maszynerię, prezentując poziom rzemiosła, który kwestionuje technologiczne możliwości epoki. Jednym z najbardziej zagadkowych aspektów jaskiń Longyou jest całkowity brak jakichkolwiek historycznych zapisów lub dowodów na istnienie ludzi, którzy je zbudowali. Precyzja i skala prac sugerują, że była to wysoce zorganizowana i wykwalifikowana społeczność, jednak nie znaleziono żadnych narzędzi gruzu ani inskrypcji, które pozwoliłyby zidentyfikować architektów. Teorie na temat ich przeznaczenia wahają się od eksploatacji kamieniołomów po grobowce lub miejsca ceremonii duchowych, jednak żadna z hipotez nie jest poparta konkretnymi dowodami. Wiadomo, że jaskinie charakteryzują się wyjątkowymi właściwościami akustycznymi. Ich konstrukcja pozwala dźwiękom rozchodzić się i rezonować, co sugeruje, że mogły być wykorzystywane do zgromadzeń lub ceremonii, w których dźwięk odgrywał znaczącą rolę. Hypogeum Hal Safliniego. Oto Hypogeum Hal Safliniego, prehistoryczne arcydzieło wyrzeźbione w wapieniu na wyspie Malta ponad 5000 lat temu. Hypogeum to niezwykły podziemny labirynt, którego początki sięgają czasów egipskich piramid. Odkryty przypadkowo w 1902 roku, ten kompleks połączonych ze sobą komór, sal z echem i misternych rzeźb urzekł zarówno archeologów, jak i badaczy zjawisk paranormalnych. Hypogeum datowane na okres od około 4000 do 2500 p. Jest jedyną znaną na świecie prehistoryczną świątynią podziemną. Zbudowany w okresie Saflini w prehistorii Malty, kompleks ten jest wielopoziomową konstrukcją sięgającą około 11 metrów pod powierzchnię ziemi. Uważa się, że służył jako sanktuarium i miejsce pochówku, a podczas wstępnych wykopalisk odkryto szczątki ponad 7000 osób. Układ hypogeum składa się z trzech poziomów: górnego, środkowego i dolnego. Górny poziom, najstarsza część kompleksu, składa się z naturalnych jaskiń, które później zostały sztucznie rozbudowane. Poziom środkowy pochodzi z okresu świątynnego między 3600 a 3000 rokiem P. Kokkan.
i charakteryzuje się misternie rzeźbionymi wnękami przypominającymi świątynie megalityczne, takie jak te znajdujące się na powierzchni na Malcie. Najbardziej zagadkowy jest poziom dolny, gdzie znajduje się miejsce najświętsze. Misternie rzeźbiona komnata oraz komnata główna. Sala główna zawiera unikalną atrakcję – otwór wyroczni. Gdy się do niego mówi, ten mały, okrągły otwór dramatycznie wzmacnia dźwięk, co sugeruje, że mógł być wykorzystywany do celów rytualnych. Ściany i sufity. Hypogeum, wyrzeźbione w całości ręcznie z poroża i kamiennych narzędzi, nawiązują do trylitońskich wejść i spiralnych wzorów świątyń naziemnych. Ta misterna architektura świadczy o wyrafinowanym rozumieniu akustyki, ponieważ niektóre komory przekazują dźwięk w sposób, który do dziś pozostaje zagadką dla naukowców. Jedna z komór, znana jako sala wyroczni, budzi szczególne zainteresowanie. Jej precyzyjnie dostrojona akustyka pozwala na słyszenie szeptu z tej sali w całym kompleksie, co prowadzi do spekulacji na temat jej wykorzystania do rytualnych śpiewów lub jako sposobu komunikacji z bogami. Wśród unikatowych znalezisk archeologicznych znajdują się artefakty takie jak śpiąca dama, gliniana figurka symbolizująca boginię płodności lub przedstawiająca śmierć oraz kolekcja wydłużonych czaszek. Podczas gdy niektórzy twierdzą, że są one wynikiem praktyk wiązania, inni spekulują na temat możliwości kontaktu z istotami pozaziemskimi lub genetycznie unikalną populacją. Do tajemniczej historii Hypogeum dołącza mrożący krew w żyłach fragment folkloru z 1940 roku, kiedy to grupa uczniów i ich nauczyciel mieli zniknąć w jego obrębie podczas wycieczki. Pomimo gruntownego przeszukiwania nie odnaleziono żadnego śladu, co podsyciło teorię o nadprzyrodzonych siłach i plotki o ukrytych przejściach prowadzących do podziemi. Dziś Hypogeum zmaga się z wyzwaniami związanymi z warunkami środowiskowymi i działalnością człowieka. Działania konserwatorskie ograniczają liczbę zwiedzających, co czyni je jednym z najbardziej ekskluzywnych stanowisk archeologicznych na świecie. Dla tych, którzy go odwiedzą, oferuje on niezrównaną podróż do świata, który przetrwał próbę czasu i zapewnia namacalną więź z cywilizacją, która nadal stanowi zagadkę dla historyków. Podziemne miasto Naur, ukryte głęboko pod francuską wsią. Podziemne miasto Naur pochodzi z III wieku Początkowo jaskinie te służyły jako kamieniołomy do wydobywania kredy. Z biegiem czasu, wraz z eskalacją konfliktów regionalnych, szczególnie w średniowieczu, mieszkańcy przekształcili te kamieniołomy w ukryte schronienie. Labirynt rozrósł się do rozległego kompleksu o powierzchni ponad 3 km z prawie 300 komorami, 28 galeriami i korytarzami, które mogły pomieścić ponad 3000 osób. Opustoszałe części miasta oferowały mieszkańcom dogodne miejsce do przechowywania towarów, stanowiące kryjówkę przed najeźdźcami i wędrownymi armiami szukającymi zapasów do kradzieży. Znajdowały się tam między innymi pomieszczenia dla zwierząt gospodarskich, trzy kaplice i piekarnia z piecami. Kominy tych pieców i wszelkich innych podziemnych palenisk były starannie prowadzone przez istniejące struktury naziemne, aby ukryć codzienne życie toczące się 22 metry pod ziemią. Na przestrzeni dziejów te ukryte przejścia służyły wielu celom. Dowody wskazują, że w X i IX wieku wikingowie szukali schronienia w tych murach. Jednak to podczas burzliwej wojny trzydziestoletniej w XVII wieku podziemne miasto osiągnęło szczyt popularności. W ogarniętym konfliktem konflikcie tysiące ludzi szukało schronienia w głębi Nauru, przekształcając go w twierdzę nadziei pośród chaosu. Wraz z stabilizacją sytuacji w Europie Zachodniej zapotrzebowanie na te podziemne sanktuaria malało. Z czasem pamięć o ukrytym mieście Naur zanikała aż do jego ponownego odkrycia w 1887 roku, które na nowo rozbudziło zainteresowanie jego tajemniczą przeszłością i zainspirowało pomysły na jego ponowne wykorzystanie. W XX wieku podziemna sieć Naur ponownie stała się ważnym, strategicznym schronieniem. Podczas I wojny światowej przekształcił się w niezwykłą atrakcję turystyczną dla żołnierzy, a wiele ich inskrypcji na ścianach zachowało się do dziś. Podczas II wojny światowej przez krótki czas służył jako kwatera główna nazistowskiej armii. Pomimo szeroko zakrojonych badań i eksploracji podziemne miasto Naur wciąż skrywa tajemnice. Legendy mówią o nieodkrytych komnatach i ukrytych skarbach, które rozpalają wyobraźnię lokalnych folklorów.
Prawdziwy zasięg tuneli pozostaje nieznany z powodu zawalenia się ich na przestrzeni lat, a niektórzy uważają, że nieodkryte przejścia mogą łączyć się z innymi podziemnymi systemami w regionie. Jesteś gotowy, aby odkryć sekrety przeszłości. Zasubskrybuj nowy kanał Dark Five. Starożytne tajemnice i wyrusz w podróż, aby odkryć najbardziej enigmatyczne i budzące podziw tajemnice starożytności. Jeśli są jakieś starożytne tajemnice, które chciałbyś, abyśmy zgłębili w kolejnych filmach, zostaw komentarz.